Witam Was w moim programie TJ Guns. Tak jak obiecałem, robię filmy. Wiele pytań mi zadaliście, co się stało z moim Taurusem GX4 do skrytego noszenia. No nic się nie stało, na razie poszedł sobie do lamusa, dlatego że miałem okazję kupić SIG 365, który ja wiem, z tego co wiem, się cieszy takim dużym hypem w Polsce, szczególnie wersja ten Deep Concealment bez wystających przyrządów celowniczych, z tą taką rynienką u góry. Ja jednak tutaj mam wersję w bardziej klasycznej odsłonie. Tak na marginesie, jeżeli lubicie ten kontekst, który Wam prezentuję, możecie mnie wesprzeć tam takim serduszkiem na dole pod filmem. No nic, w każdym razie, dlaczego? No dlatego, że uważam jednak konstrukcję SIGa za troszeczkę lepszą, bardziej taką friendly user friendly, I mean, czyli bardziej przyjazną dla użytkownika niż Taurus. Nic złego z tym pistoletem nie jest, absolutnie. Bardzo go polecam do noszenia. To jest pistolet, który mogę polecić naprawdę z całą świadomością. Jednakże wybrałem SIGa na razie. Chyba będzie coś lepszego, no wątpię raczej, no w każdym razie nigdy nie mów nigdy, nie? No cóż, SIG prezentuje troszeczkę lepsze wykończenie, lepsze przyrządy celownicze, lepszy spust moim zdaniem. Jeśli chodzi o dopasowanie do ręki, może być to kontrowersyjne, to zależy od Twoich preferencji, użytkownika i tak dalej. Mi akurat nie przeszkadza ani jeden, ani drugi. Jednakże ten malutki pistolet, obydwa nie są super przyjemne do strzelania, wręcz przeciwnie, to są pistolety nietarczowe, niezawodowe, to są do noszenia, które strzelają dosyć silnym nabojem i które no nie będą intensywnie użytkowane moim zdaniem, więc może to nie być żadnym problemem dla Was, ale jednak strzelanie z tego pistoletu jest troszeczkę mniej przyjemne niż z tego, ze względu na specyficzną budowę spustu, w sensie klasyczną budowę spustu z tym dingsem takim glokowskim, który jednak podczas strzelania dosyć silnymi nabojami do samoobrony troszeczkę odbija tutaj w palec i po kilku, kilkunastu strzałach no to się nie staje przyjemne. Tak jak mówię, to będzie pistolet do używania w razie konieczności, w samoobrony. Nie będziemy strzelać z tego tysiące strzałów, więc nie ma to większego problemu, ale zwróćcie na to uwagę. Tutaj w Sig Sauerze, w SIGu 365 konstrukcja spustu jest całkowicie inaczej zrobiona. Troszeczkę tak jak w Karach. Kar. Sprężyna jest dosyć silna tutaj, więc ten uderzenie podczas upadnięcia tego pistoletu nie spowoduje przesunięcia spustu, nie spowoduje odpalenia pistoletu. No w każdym razie nie powinno spowodować. Mimo wszystko spust tutaj jest dosyć lekki, 4,5 funta w tym przypadku. Charakterystyka jest troszeczkę taka Ja bym powiedział, gąbczasta. Nie ma wyraźnego takiego, wiecie, ściany i bum. Nie, jest taki trochę gąbczasty. Reset jest w miarę... Nie jest najlepszy, ale to jest broń, tak jak mówię, do noszenia. To nie jest broń sportowa. Więc słychać bardzo dobrze. Tutaj w Taurusie jest bardziej spust taki klasyczny z tą ścianą. Reset jest bardzo podobny. Jednakże tutaj cisnę, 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 bum. Jest ściana, nie? Tutaj bardziej gąbczasty. Chodźcie, wiecie co? Spróbujemy na stole sobie to obejrzeć. Zobaczymy, jak te dwa pistolety wyglądają w porównaniu, jakie mają wyposażenia, wykończenie, jak tutaj się sprawuje po tym, po prawie roku noszenia. Ten też mam prawie rok czasu, więc zobaczycie, to jest codzienne noszenie, to jest autentycznie codzienne noszenie po kilka godzin przynajmniej. Tak jak do pracy jeżdżę, czy... No w pracy tego nie noszę, nie no. Ale cały czas siedzi w kaburze, wyciągany też jest do strzelania, do rozładowywania i tak dalej. Oczywiście nie robię tego często, dlatego że znacie moją filozofię, no po prostu nie manipuluję naładowaną bronią po prostu w domu. Najczęściej to robię <laughs> jak film robię, albo po prostu idę na strzelnicę i wystrzeliwuję tą amunicję, którą już troszeczkę nosiłem. Odświeżam magazynki, odświeżam amunicję, ok? Chodźcie, zobaczycie to na stole, jak to wygląda wszystko. Jak widzicie, te dwa pistolety są bardzo, ale to bardzo do siebie podobne, jeśli chodzi o wymiary. SIG Sauer oferuje ekstra kopytko, które nam powiększa tutaj chwyt, żeby nam się mały palec nie telepał, nie sobie się nie bujał gdzieś tam. Także polepsza to chwyt troszeczkę, jednakże oczywiście powiększa to wszystko całą broń i troszeczkę bardziej ta broń odstaje nam podczas głębokiego noszenia, szczególnie w lato, jeżeli mamy koszulki. W Taurus nie oferuje niczego takiego, po prostu mamy dwa kopytka takie same. Pinki, <laughs> pinki. Mały paluszek nam tutaj sobie nie ma żadnego oparcia, ok? W tym przypadku. Magazynki. Tutaj mamy 11-nabojowe, tutaj mamy 10-nabojowe. Co nie sądzę, żeby jakaś większa różnica była, bo konstrukcja jest bardzo podobna. Nie są oczywiście wymienne, nie? Mimo bardzo, ale to bardzo podobnych rozmiarów, jednak Taurus wydaje mi się troszeczkę większym pistoletem. W sumie fajnie leży w ręku. Bardzo dobrze wypełnia moją rękę. Tutaj nawet z tym mniejszym tylnym tylną częścią tego wymiennego tutaj chwytu, czego SIG nie oferuje nam. Tutaj one grip fits all, <laughs> jakbym tak powiedział, czyli jeden wymiar pasuje dla wszystkich. Tutaj to jest plus. Jeśli chodzi o wykończenie, jak widzicie, tutaj wykończenie jest takie jakby parkeryzowane, nie jest ono zbyt trwałe. Ja wiem, to jest pistolet do noszenia, to nie jest pistolet do wyglądania, ale ja wiem, że dużo purystów bardzo zwraca na to uwagę i jak widzicie, są wytarcia od kabury. Są wytarcia od kabury cały czas. Te kabury są dobrej, dobrej jakości właściwie i one nie mają jakichś tam, kurczę, nie wiadomo jakich rzeczy. W każdym razie tutaj są wytarcia na tym pistolecie, na tym nie ma absolutnie żadnych wytarć. Ten pistolet również oferuje nocne przyrządy celownicze, trytowe źródła światła, które kosztują już, wiadomo, podwyższają cenę, ale tak jak mówię, dostałem na ten pistolet w miarę dobrą cenę, więc ej, pff, czemu nie, prawda? Zobaczcie jeszcze raz reset w tym pistolecie. Strzał. Bum, ok. Tak jak wspominałem, spust jest taki bardziej troszeczkę gąbczasty. W Taurusie trochę jakby dłuższy, prawda? Spusty, jeśli chodzi o nacisk, bardzo podobne. Charakterystyka pracy spustu niekoniecznie. Trzymając w ręku te dwa pistolety, SIG wydaje się, że ma mniejszy chwyt, ale jednak ręka siedzi w nim o wiele głębiej. Co mi się bardzo podoba, nie ma tutaj żadnych praktycznie otworów w Sig Sauerze, gdzie ja zauważyłem brud, kurz, różne inne takie paprochy lubią się zbierać podczas noszenia, właśnie tutaj w tych okolicach. Tak samo i w celowniku, gdzie po prostu no, nie widać po prostu kropek, nie? Tutaj te kropki są wystające, jeżeli kropeczki są troszeczkę zagłębione, to to jest może nic, ale i tak będziemy strzelać instynktownie w razie obrony swojego życia, jednakże może to komuś przeszkadzać. Tak jak mówię, w Taurusie są te otworki, tak jak w Glockach, innych kurczę tego typu rzeczach, pistoletach, w tym nie ma tutaj nic. Tu jest po prostu wszystko jest zamknięte. Pistolet bardzo estetyczny. Ma tutaj odciągi z przodu, odciągi z tyłu, jeżeli ktoś lubi, ten bardzo podobnie. Możemy tutaj sprawdzić, czy mamy nabój w lufie, oczywiście przez te okienko wycięte w lufie. Rozbiera się ten pistolet nie tak jak w Taurusie, że musimy tutaj przekręcić ten dings, potrzebujemy jakieś narzędzie albo mocne paznokcie, <laughs> żeby rozebrać ten pistolet i tutaj musimy odstrzelić. Sig Sauer tego nie wymaga. Po prostu przekręcamy dźwignię i ściągamy zamek. Podnieś.
Ok. Także zmniejsza to możliwość pomyłki podczas użytkowania pistoletu, prawda? Także jest to teraz mój właściwie główny pistolet do noszenia, który noszę na co dzień. 9 mm oczywiście Luger. Ja radzę wybrać kaburę, moim zdaniem, która zasłania nam tutaj przycisk do zwalniania magazynka. Wiem, że to nie wydaje się jakoś tak bardzo szczególnie ważne dla niektórych, ale no dla mnie jest ważne. Po prostu chcę zminimalizować wszystkie wypadki, przypadki, które mogą wyeliminować tą broń z użytkowania, kiedy właśnie będę jej najbardziej potrzebował, tak? Ma sens? Ma. Tak myślę. W każdym razie Taurus. Taurus nie idzie do sprzedaży. Aha, sprzedałem XDS-a. Sprzedałem XDS-a dlaczego? Nie dlatego, że Springfield coś takiego. Ten pistolet tak kupiłem używany, więc nie nabijałem kieszeni Springfieldowi. Po prostu ktoś go sprzedał, to go kupiłem od kogoś. W sensie no ze sklepu, ale kurczę, no zwyczajnie używany pistolet, więc nie płaciłem bezpośrednio Springfield. Taka troszeczkę <laughs> obejście moich zasad. Ale myślę, że to jest taki kompromis, nie? W każdym razie sprzedałem dlaczego? Dlaczego sprzedałem tamten pistolet? No dlatego, że no 45, no ja bardzo lubię 45, jednakże oferował mi tylko 5 plus 1 lub 6 plus 1 z powiększonym magazynku. No i nie byłem do końca pewien, czy z tak krótkiej lufy ten nabój 45 ACP będzie wystarczająco skuteczny. Jak u nas mówią, 9 mm can expand, but 45 cannot shrink. Okay? Czyli 9 mm może się rozszerzyć, powiększyć, ale 45 się nie zmniejsza, nie? Poza tym też się może powiększyć. Tak, no ale wolę jednak naboje, które nie są super penetrujące, które wiem, że się będą, które będą ekspandować dobrze. Także 9 mm z krótkiej lufy, dobra amunicja, jeśli chodzi o używanie właśnie z mikrokompaktów. To też jest ważne, żeby dobrać dobrą amunicję, z tego, że producent nam gwarantuje, że one będą grzybkować z tak krótkiej lufy, ok? Dlatego, że tam prędkość początkowa jest zmniejszona i poniżej jakiejś tam granicy naboje, pociski mają tendencję do niegrzybkowania i tak dalej, i tak dalej. To jest cały temat na osobny film. Także To jest mój nowy pistolet do noszenia. Jestem bardzo, ale to bardzo z niego zadowolony. Celność właściwie jest bardzo porównywalna na dystansach, których będziemy jego używać, czyli tam powiedzmy 7-15 metrów maksymalnie. 15 metrów to jest dosłownie, w moim strzelaniu to jest tak mniej więcej. W takim, w double tapach, czyli double taps, pach, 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 czyli no nie mam żadnych zastrzeżeń póki co do tego pistoletu. Ok? Dziękuję. Na dzisiaj to jest wszystko. Zapraszam Was na następne moje produkcje. Trzymajcie się, bye.